Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o kablu N Y M, który jest jednym z najpopularniejszych przewodów stosowanych w instalacjach elektrycznych. Zaczynając od podstaw, N Y M to skrót od Nimble, co odnosi się do elastyczności tego kabla. Jest to kabel o izolacji gumowej, który charakteryzuje się wysoka odpornością na ścieranie, wilgoć i działanie czynników zewnętrznych. Dekodowanie oznaczeń N Y M jest proste. Pierwsza litera N oznacza Niemcy, ponieważ kabel ten został opracowany w Niemczech. Druga litera Y oznacza Y kształtny, co odnosi się do kształtu żyły przewodnika. Ostatnia litera M oznacza miedziany, co oznacza, że żyły przewodnika S A wykonane z miedzi. Konstrukcja kabla N Y M jest dość prosta. Składa się z jednej lub kilku żył przewodnika, które S A izolowane guma. Izolacja ta jest pokryta zewnętrzną powłoka z tworzywa sztucznego, która chroni kabel przed uszkodzeniami mechanicznymi i wpływami zewnętrznymi. Kable N Y M S A dostępne w różnych przekrojach, od one do sześćset milimetrów kwadratowych. Wybór odpowiedniego przekroju zależy od prądu, który ma przepływak przez kabel. Główne zalety stosowania kabla N Y M to wysoka odporność na ścieranie i uszkodzenia mechaniczne, odporność na wilgoć i działanie czynników zewnętrznych, elastyczność, co ułatwia prowadzenie kabla w trudno dostępnych miejscach, dostępność w różnych przekrojach, co pozwala na wybór odpowiedniego kabla do konkretnego zastosowania. Szeroki wybór producentów, co zapewnia konkurencyjne ceny. Najpopularniejsi producenci kabli N Y M to Draka, Fame, Kablex, Polsko-niemiecki kabel, Zamel. Pamiętajcie, że wybór odpowiedniego kabla do instalacji elektrycznej jest niezwykle ważny. Zawsze warto skonsultować się z doświadczonym elektrykiem, aby wybrać kabel o odpowiednim przekroju i właściwościach. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o kablu N Y M, który jest jednym z najpopularniejszych przewodów stosowanych w instalacjach elektrycznych. Zaczynając od podstaw, N Y M to skrót od Nimble, co odnosi się do elastyczności tego kabla. Jest on powszechnie stosowany w instalacjach domowych, przemysłowych i komercyjnych ze względu na swoje wszechstronne zastosowanie i wysoka jakość. Istnieje kilka odmian kabla N Y M, różniących się przekrojem przewodów i liczba żył. Najpopularniejsze to N Y M trzy jeden, pięć, N Y M trzy dwa, pięć i N Y M pięć dwa, pięć. Pierwsza liczba oznacza liczbę żył, a druga przekrój każdej żyły w milimetrach kwadratowych. Kable N Y M charakteryzują się wysoka odpornością na uszkodzenia mechaniczne, wilgoć i promieniowanie U V.
S A również odporne na działanie wysokich temperatur, co czyni je idealnym rozwiązaniem do instalacji w miejscach o dużym obciążeniu cieplnym. Dodatkowo kable N Y M S A łatwe w montażu i demontażu, co znacznie ułatwia instalację i konserwację. Jeśli chodzi o analogi kabla N Y M, to na rynku dostępne S A również kable H zero siedem R N, F i H zero pięć V V F. Kable te charakteryzują się podobnymi właściwościami do N Y M, ale różnią się nieco budowa i zastosowaniem. Największymi producentami kabla N Y M w Polsce S A firmy takie jak Fame, Kable Polska, Zamel, Energokabel, Przewody elektryczne. Wybierając kabel N Y M, warto zwrócić uwagę na jego jakość i pochodzenie. Należy wybierać produkty renomowanych producentów, aby mieć pewność, że kabel spełnia wszystkie wymagane normy bezpieczeństwa. Mam nadzieję, że ten krótki przegląd kabla N Y M był dla Was przydatny. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach.